Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry fnaf cztery. Nadal nie przeszliśmy tej czwartej nocy, cholercia. Ale już w tym odcinku to robimy. Dzisiaj totalny tryhard. Mogę troszkę mniej mówić, ale chcę już przejść tą czwartą noc, żeby tutaj zacząć już piątą. W piątej niby tutaj jakiś Freddy się pojawia czy coś, z tego co słyszałem. Chciałbym zobaczyć go. Naprawdę chciałbym już go zobaczyć. Już jutro. A znaczy właściwie pojutrze chyba. A zobaczymy zresztą. Ale dobra. Lecimy. Full tryhardzik. Jakoś to trzeba wygrać. Ostatnio była piąta A M. Tylko nas po prostu Chica zjadła, niestety. No ale cóż. O, już Chica jest. Dobra. Co? Już Foxy przyszedł? Kurde, gnoju. <laughs> Aż podskoczyłem. Dobra. Nie, będzie ciężko. Jak już jest Foxy, to jest ciężko. Naprawdę będzie ciężko. Jakim cudem on tak szybko przyszedł w ogóle? Nie wiem, naprawdę nie wiem. O kurde, prawie Freddy tutaj przyszedł do nas. Ale taki inny. Zamykamy ciebie. Dobra. Kurde. O! Chica spadła. Tutaj miśki. Teraz Foxy. Dobra, już sobie niech idzie. Lewa strona chyba. Nie ma nic. Prawa. Nic nie ma, kurczę. Co jest? Dawaj szybko. Cholerny Foxy. Czemu on tu jest, no? <gasps> Dobra, poszedł sobie. Tutaj będzie. O, wiedziałem. Dobra, szybko na lewo.
Jest. Dobra. O Jezu, no kurczę. Nie wiem, co znaczy miganie światła w sumie. To jest nadal dla mnie tajemnicą, ale kurde, przechodzimy tą noc, przechodzimy. Nie ma, nie ma opcji, że nie. Dajesz. Że teraz Foxy przyjdzie później. Dobra. O, już był. Cholernik jeden. Jezu, te kroki dookoła mnie, jak biegają te miśki. Masakra. Co, już jest? Masakra. Jest w kuchni, bo słyszę. Miśki spadowa. Dobra. Nic nie ma. Jezus Maria. Ta... Ten y, ambient, taki złowrogi ambient jest tak świetny. Naprawdę daje klimat. Naprawdę <laughs> jest super. Się bawisz w kuchni tam pewnie, nie? No, bawi się w kuchni. Dobra, tutaj. Jest, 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 jest. Dobra, nie ma go. Trzeba czekać, aż będą kroki po prostu, dobra. Jest cały czas w kuchni. Bardzo mnie to cieszy. Dobra. Cieszy mnie bardzo, że nie ma Foxy'ego jeszcze, więc no. Biedny chłopczyk. <laughs> Ja tak pewnie godziny bym nie wytrzymał <laughs> latać. Dobra, jesteś tam. W kuchni.
Nie ma nic. Dobra, dobra. Chillera. O, dobra. Już się bałem, że będzie. Były kroki. Nic nie ma. Ludzie, połowa za nami. Połowa za nami. Spadowa. Jeszcze trochę. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze trochę. Coś jest podejrzanie tutaj. Co nie? <laughs> Zaczynam się bać. Naprawdę już tak. <gasps> Jest. Dobra. O nie, Foxy. Jest. Dobra, teraz szybko na ten, na Foxy'ego. O! <laughs> To jest straszne. Musimy szybko iść na ten, na, na tyły. Właśnie. I szybko na lewo. Właśnie, już był. Dobra. Foxy. Właśnie, właśnie, Foxy cholerny. Nie mógłby wszystkiego zamknąć po prostu? Wszystko by zamknął, by był spokój. O! Kurde. I znowu piąta A M. Ja nigdy nie słyszę przy tej piątej A M tej Chiki. Naprawdę jak już jest ta piąta, no, piąta A M, to ona nagle tak jakby głosów nie wydaje. Mi zamigała... A ja wiem! Ja już wiem, dlaczego miga latarka chyba. To przez te miśki po prostu z tyłu. Jak już jest ich dużo, to zaczyna mi migać latarka. Dobra. Okej. Przetestujemy tą teorię.
Nie będziemy się po prostu odwracać i... O, dobra, niech będzie. Na prawej chodziła, słyszałem. Tak, chodziła. No nie, no nie miga. A już są trzy. To jest chyba po prostu Foxy. Czyli Foxy to musi być. No bo jak nie Freddy, yy, jak nie Bonnie, jak nie Chica, to Foxy. Dobra. Pierwsza jem. Znowu przyszedł, słyszałem. Haha, właśnie. Co, Foxy? Jesteś. Dobra, szybko Foxy. Spadaj. <laughs> To zawsze mnie wystraszy, nie? Co, już? Już się w małego dzieciaczka zamienił? Szybko lewa i prawa. Spadać. Dzieciaczki tutaj też spadać. Ty też. Dobra. Jest zabaweczka. Wybaczcie, że tak nic nie mówię, ale strasznie się skupiam. Żeby nie zwalić znowu tego. O kurde, to już mieliśmy ostro, widzę. Szybko zamknę. Się cofam. Bo tutaj mi szedł Bonnie. Właśnie. Nie, ta jest tutaj w kuchni. Bawi się w kuchni, więc spoczko. A ten cały czas pluszaczkiem? No spoko. Dobra. <gasps> Już chciałem zapalać. Już chciałem zapalać. Dobra, szybko tutaj Foxy. No, już prawie się rzucał. Dobra, i idziemy szybko na lewo.
Chyba ginę. Jednak nie. Uff. Dobra. Nic nie ma. <gasps> Nie no, ten Foxy w tej szafie jest przerażający. Naprawdę. Ten, kto to wymyślił, jest... Już nie powiem, nie wiem czym nawet. Geniuszem? <laughs> Zła? Ty, no dalej. Aha, już odszedł? Okej. Nie słyszałem w ogóle. No, dalej. Dobra, i szybko Foxy. No właśnie. Foxy jest straszny. Dobra, pluszaczek. Na prawo szybko. Będzie oddychać. No. Dobra. Plecy szybko. Dobra, i lewo. Właśnie. Tutaj. Dobra, i szybko Foxy. Cholerny. No właśnie. Bo już tutaj był. Szybko muszę na tył iść. O! Lewa i prawa od razu. Jest. Dobra, i w prawo szybko. O! Już się bałem. Foxy. O! Foxery. Dobra. Prawa. I zaraz lewa. Jest! Kurde, szósta A M. Czwarta noc zrobiona. Mówiłem, że dzisiaj zrobimy. Jest! O! Było ciężko, ale zrobiłem. Udało się. Udało się, udało się, udało się. O nie. Jeden dzień do imprezy. Gdzie jestem? Proszę, wypuść mnie. Nie mogę się ruszyć. Proszę.
Proszę, wypuść mnie. A i to wszystko. Nie, tylko nie plusztrap. Ale dobra, spróbujmy, spróbujmy. Może uda nam się wygrać to i przejdziemy piątą noc od razu. Zobaczymy, zobaczymy. Siema, plusztrap. trzydzieści sekund tylko? Co? Dobra, to na dwadzieścia robimy. O, dobra, no to przegraliśmy chyba. Zrobimy na pięć. I wyskoczy nam na ryj, nie? dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Dobra, koniec, przegraliśmy. Jak my mamy to zrobić? trzydzieści sekund? Chyba ich powaliło. Dobra, spróbujemy sobie piątą noc raz zrobić i no jeśli nie wyjdzie, no to trudno. Ale tryhardujemy. Żeby już Sister Location zaczynać tutaj. Co to było? Co tak biega? Coś tu biega, kurde. Co tu biega? Słyszycie? Ty, co to jest? Ty, no co to tak? Ucieka to. Tu coś biega. Tu nic nie ma. O nie. To Freddy. <gasps> Jezu. Mo, mo, z tego co wiem, to chyba mam tak robić, nie? O, dobra. Ale on jest straszny. Ja pierniczę. Gdzie on jest? Freddy? <gasps> Ja pierniczę. Ale to jest straszne, kurde. On może iść do szafy? Gdzie on jest?
O nie. Na lewo poszedł. Nie ma go. Na prawo? Się śmieje gnój ze mnie. <gasps> O! <laughs> Straszny jest. Znikaj no. Już mnie palec boli. O, dobra. Czyli muszę zamknąć chyba. Na prawo. Na lewo znowu poszedł. Nie? Na plecy? Nie. Prawo. Dobra. Gdzie jesteś? Kurde, on wszędzie może być. Jest. Jakim cudem? Jakim cudem? Że zamknąłem drzwi. Co, za późno? Dobra. Mamy piątą noc. Możecie mi dać tutaj wszystko, wszystkie rady w komentarzach, jak mam tutaj uważać na niego. Będę bardzo wdzięczny, <laughs> bo naprawdę nie wiem teraz, jak zginąłem. Myślałem, że będę bez problemu mógł to tutaj przejść, zamykając drzwi. No ale dobra. Ach, nie udało się, ale ważne, że czwarta noc już jest za nami. Teraz pozostał Nightmare Freddy do przejścia. To dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.